Ale ja nie wiem, czy jestem gotowa. Małgorzata Kożuchowska zadała szyku w Wenecji. Tak ogłaszały niemal wszystkie portale internetowe. I ja oczywiście kliknęłam sobie w taki materiał, żeby przeczytać, jakiego szyku zadała Małgorzata Kożuchowska. I wiecie co? No, przeczytałam, zrozumiałam, zaraz Wam o tym opowiem i szczerze mówiąc, jestem trochę zażenowana. Międzynarodowy Festiwal Filmowy w Wenecji to jest wielkie święto kina, które co roku przyciąga największe gwiazdy. Dlatego tak bardzo ucieszyłam się, że na festiwal pojechała Małgorzata Kożuchowska. Towarzyszyły jej Agnieszka Dygant i Daria Widawska. Super, bardzo fajnie, nasza polska reprezentacja. Ale potem przyszła taka refleksja, ale zacznijmy od początku. Wszyscy zachwycali się stylizacjami Małgorzaty Kożuchowskiej, która oczywiście przyzwyczaiła już nas do tego, że zawsze jest perfekcyjna i potrafi idealnie dobrać swój strój do okoliczności. Trzeba przyznać, że sukienki, które wybrała na festiwal w Wenecji, idealnie pasowały do tego miasta. Trochę teatralne, trochę jakby przerysowane, ale jednocześnie wszystko w dobrym smaku. No i aktorka oczywiście wyszła na czerwony dywan, gdzie fotoreporterzy jednak nie bardzo chcieli ją fotografować. W sumie trudno się dziwić, gwiazda z Polski, może nie każdemu znana, no ale powód był przecież jeszcze jeden. W końcu Małgorzata Kożuchowska znalazła się na festiwalu z jakiegoś powodu. Ale z jakiego?
Dlaczego?
I to jest właśnie ta moja refleksja, no bo po pierwsze ucieszyłam się super, super, nasze dziewczyny dały czadu, fajnie wyglądały, godnie zaprezentowały Polskę. Ale potem przyszła refleksja. Dlaczego Małgorzata Kożuchowska przechadzała się po tym samym czerwonym dywanie, po którym chwilę wcześniej przechodził Brad Pitt czy Scarlett Johansson, których filmy, jak wiadomo, brały udział w konkursie? No przecież Małgorzata Kożuchowska nie zagrała w żadnym filmie pokazywanym na festiwalu. Jedynym powodem, dla którego znalazła się przecież na festiwalu, oprócz zapewne chęci obejrzenia kilku fajnych filmów, była rola ambasadorki jednej z marek biorących udział w promocji tego festiwalu. No właśnie, ale czy to wystarcza? Czy to jest wystarczający powód do tego, żeby przechadzać się po czerwonym dywanie w charakterze gwiazdy? Ja naprawdę z całego serca życzę Małgosi Kożuchowskiej, żeby kiedyś się zjawiła się na takim festiwalu właśnie dlatego, że zagrała super rolę w super filmie, bo w zeszłym roku obserwowałam to samo. Pojawiła się na festiwalu w Gdyni jako chyba największa gwiazda gali rozdania nagród. No tyle, że w żadnym filmie, który nagrodę dostał, ani który był pokazywany podczas festiwalu, Małgosi nie było. Ja mam takie wrażenie, że aktorów możemy podzielić na takich filmowych i telewizyjnych i po prostu jak na takim festiwalu, który pokazuje najlepsze filmy dorobku światowego, Mm, obecność gwiazd telewizyjnych, przynajmniej jako gwiazd na czerwonym dywanie, jest trochę nie na miejscu, ale są przecież na świecie festiwale serialowe, w San Diego na przykład, czy też nasze polskie telekamery. Tam jak najbardziej, to są festiwale właśnie dla takich gwiazd.
This is
Skype'a, mamo! Skype'a! Nie muszę Skype'a, ja! Tylko mi się Skype'a, rozumiesz?
A tak jak Małgosia Kożuchowska wychodzi wystrojona na festiwalu w Wenecji, to jest takie trochę wrażenie, jakby poszła na wesele i chciała się ubrać lepiej od panny młodej. Ale zostawmy już tą Małgosię Kożuchowską, bo ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej mojej refleksji dotyczącej ogólnie pisaniu, mówieniu o tym, że ktoś tak ślicznie wyglądał. Słuchajcie, ostatnio to jest jakaś histeria. Nie jest ważne, co kto robi, co mówi, jak śpiewa. Ważne jest, jak wyglądał. Czy miał dobrą stylówkę, czy ta fryzura była udana, czy nieudana, czy ten makijaż był przerysowany, czy też nie. Mnie się wydaje, że, że jednak powinniśmy też zwracać uwagę na trochę więcej rzeczy, bo to tak bardzo spłyca nas wszystkich. Ostatnio oglądałam taki wywiad, którego udzielała dziennikarka i chwaliła się, że przełamała lody z Dodą, zadając jej pytania, mówiąc jej na początek wywiadu, jak ślicznie wyglądasz. I ona jej odpowiedziała, ty też ślicznie wyglądasz. Wiecie co? Dla mnie to jest żenujące. Ja bym czegoś takiego nie zrobiła.
Oh, you are so cute. I love your cute little smiles.
I tak podsumowując cały ten mój wywód o pie-, o, o czym? O czym? O czym? O czym? I tak podsumowując cały ten mój wywód o pięknych strojach, o tym, jak ślicznie ktoś wyglądał, o rewelacyjnych stylizacjach, chciałam tylko przypomnieć, że na festiwalu w Wenecji Polska miała swoją bardzo mocną reprezentację i bardzo mocny punkt programu. W Wenecji odbyła się światowa premiera najnowszego filmu Jana Komasy Boże Ciało, w którym zagrała rewelacyjna, utalentowana, no dobrze, niech będzie przepiękna, Aleksandra Konieczna. I to właśnie jej kreacji byłam ciekawa i ona również zadała szyku.
Bóg tak chciał. Bóg chciał zabić siedem osób?
Po co to rozdrapywać?
Po co ci takie prowokacje, co?
Kochani, trochę się dzisiaj pozłościłam na tę naszą rzeczywistość, no ale tak to jest, że ja już tak mam, że mówię to, co myślę, a jednak takie sytuacje skłaniają do refleksji, ponieważ wiecie, jak to jest. Bardzo ważne jest to, żeby oczywiście być ubranym odpowiednio do okoliczności, ale również być tam, gdzie naprawdę jest nasze miejsce. Takie mam wrażenie. Ciekawe, czy macie podobne przemyślenia, kiedy widzicie takie zachwyty i to całe puszczenie się na czerwonym dywanie, na tych ściankach. W ogóle słuchajcie, to jest, to jest niesamowita sprawa, takie zapozowanie na ściance, to jest sztuka. No ja, ja tego nie umiem, muszę się tego nauczyć.
<laughs> No to kończąc już, tutaj zobaczycie moje vlogi z poprzednich tygodni. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, wtedy nie przegapicie kolejnego filmu. Zajrzyjcie też do mnie na Instagram i będziemy się wtedy widzieć codziennie. To do zobaczenia za tydzień. Cześć!